Jaki był tytuł tej pracy, Matyśka?
Jeszcze nie wiem, zapomniałam.
To chyba już dawno było, ja nie widziałam wcześniej. Co ci tak tutaj grzechocze? Co kupiłaś w sklepiku? Uhuhu.
Taki.
Dobra, idziemy. Dalej te tiktaki obrabiasz?
Mhm. To są
Pychotne są. Dobra, idziemy po Klarcie i spadamy do domu. Co ty na to? A nie, jeszcze do sklepu musimy zajrzeć. I może dzisiaj zrobimy jakieś drożdżówki albo babeczki, żebyś jutro sobie do szkoły wzięła.
Tok, tok, tok!
Ja w ogóle dzisiaj od rana robiłam bigos. W sumie nie zrobiłam tego żadnego komentarza, ale miałam super kapustę. Nie powiem od kogo znowu, ale <laughs> jest super. Swojska, prawdziwna taka. No i część tej kapusty odłożyłam na surówkę, a z większości zrobiłam dzisiaj bigos, tylko taki bigos, nie bigos, bo bez grzybów. Ale zależało mi na tym, żeby dzieci mogły to jeść, więc będzie bigos. No właśnie, bez grzybów, więc on trochę taki kolor ma blady, ale myślę, że i tak będzie super. Będziesz jadła?
Co to jest?
Bigos, kapusta.
Co to jest ta kapusta?
O matko kochana. Dojdziemy do tego. No, widzę, że Pawełek wytargał furkę. Coś tam sobie chyba nagrywa. Ja wstawiłam ziemniaki, zrobiłam ten bigos i się okazało, że jest bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo słony. <laughs> Nie wiem, jak to się stało, że on taki słony bardzo się wydaje. Oczywiście go nie soliłam. Ta kapusta po prostu musiała być bardzo słona. No ale nic, jakoś tam zjemy, mam nadzieję. Dzieciaki już się częściowo rozeszły. Matylda zaraz tu jeszcze tylko wróci dokończyć swoje piękne literki. Staranne, nawet ładniej to wychodzi. No i tak, dzisiaj jak skończę te literki, to siadamy do jakiejś kreatywniejszej pracy. Matyśka kończy te literki.
Jezu.
To zrobimy te babeczki. Bo pomyślałam dzisiaj, Matylda w ogóle zgłosiła takie zapotrzebowanie na noszenie czegoś słodkiego jako przekąskę do szkoły, nie Mati?
Mhm.
No i takim kompromisowym wyjściem z sytuacji będą chyba babeczki, co myślisz?
Tak.
Może kakaowe?
Może być.
No właśnie. Kupiłam też serek waniliowy i może go zmieszamy z galaretką, zrobimy takie ptasie mleczko też.
No, to się mleczko jest.
Ale to raczej zjemy w domu jutro, nie?
No.
No to się biorę do roboty, prawda, Mati?
Tak.
A ty pisz te literki, bo jeszcze trochę ci tam zostało.
Ej, ale mama, proszę, ja będę mogła robić z tobą. Tak jak ja z Majką.
Babeczki? No dobra. Ale to musisz się pospieszyć trochę.
Że ja będę mieszać.
Nie, nie będziesz mieszać, bo wrzucimy wszystko do Lidla Mixa. Okej. Trzeba sobie ułatwiać życie, dziewczynko. Ale coś ci tam zaraz...
Tak, bo
Zaraz ci znajdziemy jakąś funkcję. Już się nie obrażaj, bo nie mogę tego wytrzymać. Biorę się do roboty.
Przecież twój robot wszystko zmiksuje i wszystko zrobi.
<laughs> No i wyszły dwie blaszki babeczek. Zaraz wrzucimy do piekarnika. Podajemy obiad. A potem będziemy żreć słodycze, czekoladowe babeczki. Co wy na to?
Dobra.
Dobra, ale entuzjazm, że ho, ho. <laughs> Ups. Tabliczki, płyteczki. Pięknie, Władziu, śpiewasz. Władziu, ty jesteś mój? A czyj? Czyj ty jesteś?
Taki.
Gnojku ty. O, ty gnojku.
Brawo. Co pokażemy mamie?
Sam, no. Ale jesteś. Zdrajca!
Nagrywasz na twój kanał?
Zdrajca! Słucham?
Nagrywasz na twój kanał?
Tak.
To może pozdrówmy panią Agnieszkę, która 32 sobie zarezerwowała.
A widzisz, no pewnie, pozdrawiamy.
I dziękujemy.
I bardzo dziękujemy. No to, Władziuś, pomachasz?
Władek, pokaż. Bomba! Bomba.
Nie tym paluszkiem, nie tym.
Bomba. Nie do dupy, tylko bomba.
Jesteśmy blisko. Brawo! Super, Władeczku. No to bomba. Dziewczynki będą dekorować korony, prawda?
Dla księżniczek.
Dla księżniczek. Czyli dla siebie, tak, dziewczynki? Dobrze. Ciocia Gosia Wam sprezentowała takie fajne korony, naprawdę fajne gadżety. Można rzeczywiście je ładnie udekorować flamastrami, kredkami, czy tam jakimiś farbami nawet. Ale farbami to dzisiaj może nie będziemy malować. No i będzie piękna ozdoba, nie? Wszystkie gadżety powyjmowane, koraliki, błyskotki, brokaty i inne tam głupotki. Piękne te korony będą. Co tam, Klarusia? Czego szukasz?
Nie klej. Nie zobaczyłaś jeszcze końca.
Matylda ma, zaraz ci da. Poczekaj, poczekaj spokojnie, poczekaj. Matylda skończy i ci da.
Ja się... A to jest...
Czekaj, bo nie zdążyłam nagrać. Zrób tak jeszcze raz. To do kajki? No to powiedz do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia jutro.
Pa, pa!
Pa, pa!